Cześć, dzień dobry, witajcie w poranek piąteczek, piąt, piątek, piąteczek, piątunio. Mm. No i co mam, do, co mam wam do powiedzenia tak przy kawie z rana? Otóż wczoraj sobie wieczorem zmieniłem tą taśmę, złożyłem telefon, no ale niestety jest dalej to samo. Mm. Z nowym gniazdem ten sam objaw i teraz się zastanawiam, co tu robimy dalej, tym bardziej, że telefon e, no był grzebany przez kogoś, tutaj, e, tutaj było to otwierane, e, zabezpieczeń tych, tych e, tutaj taśm e, w postaci tych blaszek nie ma, nie było w ogóle, połamane tutaj to było, nie wiem, kto tu co grzebał i, i jak to, i jak to się tutaj mm, historia tego telefonu toczyła. Ale, ale z tego co pamiętam, to klientka mówiła, że to jest y, tam przechadzany po kimś telefon, nie wiadomo, czy u tej osoby nie był naprawiany. Nie wiem naprawdę, co się stało tutaj w tym momencie. Po wymienionym gnieździe złącze baterii całe, może, może jeszcze trzeba by sprawdzić baterię, ale poinformuję klientkę, bo ostatnio żeśmy rozmawiali i, i raczej więcej kosztów nie chciałaby ponosić, więc myślę, że myślę, że chyba na tym poprzestaniemy, bo przecież nie mogę ciągle się skupiać nad tym telefonem, bo mi tutaj się kolejka stworzyła tych urządzeń i muszę je działać, a tutaj chyba bez, bez dalszych inwestycji się nie obejdzie. Musiałbym jeszcze pomyśleć nad tym telefonem. Tutaj hmm. Hmm. Muszę sobie zrobić takie zasilanie, które poza baterią mogłoby z zasilacza bezpośrednio na płytę napięcie podawać. No ale przecież wymieniliśmy gniazdo, prawda, <laughs> całą taśmę, więc to powinno tutaj brykać, jeżeli telefon był bezprawny. A tutaj jest to zero przecinek zero jeden i tak do pięciu waha się ampera cyklicznie i nic poza tym, nic dalej poza tym. No cóż, na ten moment zmuszony jestem odłożyć ten telefon. Poinformuję klientkę o zaistniałym fakcie. No i co? Lecimy dalej z kolejnymi urządzeniami. Popijam kawkę i czyszczę stanowisko i kładziemy następne urządzenie. A Wam życzę miłego poranka, miłego dnia, miłego piątku i miłego weekendu oczywiście, chociaż ja tu się jeszcze pewnie z Wami zobaczę. Także tymczasem składam.